Płock, wynik jeden zero dla Zielonych. Bramka Marcina Sikorskiego w osiemdziesiątej ósmej minucie. Prosimy o podsumowanie krótkie meczu trenera gości Zbigniewa Cytryniaka.
Ja wszystkim gratuluję tutaj Radomiakowi punktów, bo w lidze najważniejsze są punkty i mecze wygrane. Ja tylko ze swojej strony mogę powiedzieć, że mam specyficzną drużynę, bardzo młodą, opartą praktycznie na dziewięćdziesiątym roczniku, z trzema tam starszymi zawodnikami, którzy nie zmieścili się w kadrze pierwszego zespołu. Celem tej drużyny jest, tak powiem, wprowadzenie chłopców tych młodych. Część z nich to są zawodnicy, którzy zdobyli Mistrzostwo Polski Juniorów Młodszych rok temu, do piłki seniorskiej. I gramy troszeczkę pechowo, powiedzmy tutaj, że jeszcze brakuje tym chłopcom troszeczkę takiej zimnej krwi, ogrania, precyzji w dograniu, zbyt szybko nieraz podejmują decyzje, ale generalnie z dzisiejszego meczu jestem zadowolony, bo jest to kolejny krok, takiego, taki, taka drobna progresja, jeżeli chodzi o, o styl grania, bo początek mieliśmy dość fatalny, powolutku się podnosimy. Mam nadzieję, że, że w następnych meczach jeszcze tutaj nie jednej drużynie punkty, punkty odbierzemy, jak nie na wyjeździe, to, to u siebie. Jeszcze raz gratuluję panu trenerowi zwycięstwa.
Prosimy trener Jerzy Głod.
No ja muszę powiedzieć, że też mamy bardzo młody zespół, tylko że my nie mamy czasu się ogrywać, my musimy wygrywać, bo presja nad nami jest taka, jaka jest i jest to Radomiak, zdaję sobie z tego sprawę. Niemniej tak jak dzisiaj, mówię, graliśmy słabiej niż w poprzednich meczach. Yy, stworzyliśmy sobie w poprzednich meczach sporo sytuacji stuprocentowych. Dzisiaj graliśmy słabiej, ale za wrażenia estetyczne nie nagradza się w piłce, całe szczęście. No, los się do nas uśmiechnął w osiemdziesiątej ósmej minucie. Przyspieszyliśmy w końcówce. Ten mecz no, nie wyszedł moim zawodnikom. Przede wszystkim do przerwy byliśmy o tempo wolniejsi, byliśmy mniej yy, tutaj agresywni.
Siedem zero. Sikorski osiem sześć. Marcin, Marcin.
Nie myślę o tej złej agresywności, tylko o tej agresywności w odbiorze.
Tu Szutek Szyński dwie, dziewięćdziesiątej
Niemniej mówię, no, najistotniejsze są te trzy punkty, które, które tutaj nam yy, dają przez trzy dni jakiś tam spokój, ale chciałbym powiedzieć, że drużyna Wisły mi się podobała, jeśli chodzi o organizację gry.
Tak, dwie, druga żółta czyli Szary. Szary, tak. Yy, to chyba to wszystkich.
Znam z poprzednich lat Mariusza Soleckiego, który miałem przyjemność w Skierniewicach prowadzić, jak grał w reprezentacji Polski juniorów.
Pa, Paul. Yy, czekaj, masz, masz ten temat?
Jest to zawodnik, który na pewno bardzo dużo potrafi, to samo jeśli chodzi o Lasockiego.
Sekunda.
I ta trójka, czwórka zawodników doświadczonych ma od kogo się uczyć. Ja nie mówię, że my nie mamy od kogo się uczyć, natomiast no u nas, jak wiemy, też jest zespół bardzo młody.
Bieńkowski, Łaziński.
Nie mamy tutaj zawodników tych, którzy by w odpowiednim momencie tą grą nie tylko pokierowali, ale narzucili jakiś odpowiedni styl gry.
Bieńkowski. Łaziński. No.
I dlatego mamy problemy w momencie, kiedy przeciwnik, grając dobrze w piłkę, yy, po prostu no, Wysoko stawia nam poprzeczkę. Jest to dla nas problem, ale najważniejsze, mówię, są tutaj trzy punkty. Ja myślę, że mecz momentami mógł się podobać, bo zarówno jedna i druga strona grała piłkę techniczną, nie było żadnych złośliwości. Oczywiście faule, które były, to jest tylko wkalkulowane w piłkę nożną, także najważniejsze, mówię, że wygraliśmy.
Dziękujemy. Czy mamy jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy serdecznie.